O, cześć. Dzisiaj pokażę Wam banknot dziesięć lei rumuńskich. Pierwsza rzecz. Kogo my tutaj mamy? Otóż mamy tu pana Nikola... Poczekajcie. Nikolała Grigorescu. Był to, jak widzicie, malarz i w impresjonizmie się specjalizował. Tutaj mamy nawet znak wodny z jego postacią. Z której strony to widać? Nie, nie, chyba nie widać. Mm, no tutaj mamy bardzo ładnie, tutaj jest to zrobione. Lej Z C, Z C czyli dziesięć. Banknot jest polimerowy. Tak prześwita. O, ma, widać palec mój. Jest to stara seria, jako że o, tutaj godło jest bez korony. Jest to seria z dwa tysiące ósmego roku. A te nowsze banknoty z dwa tysiące osiemnastego roku już mają tutaj koronę. Mm, dobra. Banca Națională a României. O, i tu nawet jest data, zaraz wam pokażę. O. Chyba widać, czy nie widać? Chyba nie widać. E, tutaj mamy domek i panią. Początkowo myślałem, że to jest jakaś butla z ropą czy coś takiego, a się okazało, że to jest dzbanek. Dzbanek taki ludowy, wiecie, na zupę, czy na jakieś wodę do mycia, czy coś takiego. No i tutaj mamy taki murowany domek. Banca Națională. E, tu mamy logo Banku Rumunii. Takie. No i Z C Lei. No, ładny banknocik. E, kosztuje on dziewięć siedemdziesiąt chyba mm, w kantorze. A tak w ogóle to y, y, akurat y, y, go znalazłem, bo byłem u dentysty i przy okazji chciałem właśnie pójść do kantoru. No to poszedłem. Chciałem sobie kupić banknot pięćdziesiąt pesos z Meksyku, bo ogólnie teraz miałem zbierać banknot tylko z Meksyku. No ale mm, jakby mm, no nie było ich, no więc wziąłem takie dziesięć lei. Czek, y, a, już niedługo chyba będzie nawet specjalny odcinek, bo wcześniej mówiłem, że ten banknot jest polimerowy. Mi się przypomniało, że obiecałem chyba, nie, nie obiecałem na odcinku, ale w sensie chciałem zrobić cały materiał, gdzie będą tylko banknoty polimerowe. Wszystkie moje.
No i co? W sumie to wszystko. Cześć!